Siemaneczko, witamy was w kolejnym odcinku z Trackmanii dwa Stadium, a ze mną oczywiście Simba.
Któż by inny?
Bo nikt,
Witam was serdecznie.
bo nikt inny ze mną nie chce nagrywać. <laughs> Żarcik. No.
O rzecz ty, bo zaraz naprawdę nikt nie będzie chciał z tobą nagrywać.
<laughs> Simbuś chce. Ja chcę z Simbusiem, więc jest wszystko glanc, glanc genau.
Picuś glancuś.
Ja.
Jesteśmy nierozdzie- nie, nierozrywalni, jak purposz z kulfonem.
Tak jest. Jak Flippy Flap.
Ja.
Dobra, opowiadaj, co tam, jak ci minął ten tydzień.
Jak mi minął tydzień?
No.
Eee, mimo wszystko trochę chorowito, trochę ciekawie. Dzieciaki zaraz do szkoły idą, więc trzeba powoli ich przyzwyczajać do normalnego trybu spania. A poza tym chyba trochę słychać, jak mówię, ponieważ mój głos ostatnimi czasy właśnie tak brzmi nawet codziennie. Oj, sorry. A najgorsze jest to, że ja nie wiem, jak to poprawić, nie? Żeby ten głos brzmiał jakoś inaczej.
Znaczy wiesz co, są takie pewne środki zwane, no, takie syropki na, na, na gardło, takie czterdzieści procent i wzwyż. I...
Nie piję takich syropków.
<laughs> Ja, my nagrywamy, albo nie, będzie, nie będę mówił, kiedy to nagrywamy, bo nie ma sensu. No, to jeszcze... Kurde.
Nieważne, kiedy nagrywamy, ważne, że i tak pewnie widzą, kiedy nagrywamy, <laughs> ponieważ jest data i godzina.
Godzina jest, ale daty nie ma. Chyba. Tak mi się wydaje, że daty nie ma.
A może nie ma. Ważne, że nagrywamy to o dwudziestej pierwszej.
No a co? Możemy, możemy. Ty w sumie nie, w sumie nie będą mogli, nie muszą widzieć, bo wystarczy, że kamerę ustawię inaczej.
Można, można.
Hej! Taki ze mnie zimny drań. Dobra, nie? No.
No właśnie, my nagrywamy bez kamery do ciebie. Dlaczego?
A... Nie wiem. Bez swojej perspektywy? W sensie? A czy bez swojej kamery, nie?
Jo.
Hmm, nie wiem czemu.
Tak jak staraliśmy się ze wszystkim nagrywać, ze chcemy próbować nagrywać z perspektywą kamery, tak, tak nie włączyliśmy.
Ups, sorry, to dzisiejszy odcinek będziecie mieli. Chyba że po tej mapie coś zrobimy szybkie cięcie. To się postaramy to naprawić. No nic.
Szybkie, szy, szybki cięciu.
No, dojedziemy planszę i ustawiamy na spokojnie. Teraz pytanie.
Będziemy mieć około, będziemy mieć około cztery minuty na, na, na spokojne ustawianie.
No. Dobra, a co cię zirytowało w tym tygodniu? Tak. A czy to już chyba mówiłeś?
Szkoda gadać, co mnie zirytowało, ponieważ na e, filmie nie mogę powiedzieć tego, co mnie zirytowało.
No w skrócie, e, sąsiedzi.
Nie są, właśnie o to chodzi, że nie sąsiedzi.
Nie sąsiedzi?
Okazało się, że jednak nie sąsiedzi,
Uuu.
tylko, tylko ktoś inny.
Ta osoba z...
Ale to, ale to jest, to, to, to nie jest rozmowa i opowieść na, na filmy tak dopiero co rozwijającego się kanału.
No w sumie racja, po co ma się dla... od razu, od razu krew pod i łzy, nie? I flaki.
Dokładnie.
To nie Dying Light.
A poza, a po, poza, poza tą rzecz, rzeczą, sprawą, która, która mnie najbardziej zirytowała, o której jak na razie mówić nie mogę, ponieważ jakby ktoś to usłyszał całkiem przypadkiem, to mogłyby być problemy.
Y. Ja... Właśnie, także nie ma co
To, to czy coś jeszcze mnie, czy, co, czy coś jeszcze mnie zirytowało?
rozdrapywać. No.
Chyba w tym tygodniu raczej nie. Kupiliśmy chłopakom rybki i muszą się nauczyć je obsługiwać. Dobra, rób to cięcie.
Dobra, zaraz wracamy.
Cut.
Eee, nie ustawimy sobie pau pauzy nagrania. Dobra, wracamy po krótkim cięciu. Eee, tam było pięć minut, to teraz... Jak widzicie, zmieniło się to, że Simba. Eee, si, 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 Simbuś się pojawił.
Jestem. Cześć. Widać mnie.
Jeszcze.
Widać mnie, nie widać mnie, widać mnie, nie widać mnie. Teraz widać, trochę, trochę widać, teraz, teraz widać, a teraz nie widać.
<laughs> Trochę.
<laughs> Widać mnie, nie widać mnie, widać.
A wiesz, co zrobiłem, żeby było widać mnie, nie widać mnie?
Nie. Nie.
Zgasiłem lampkę.
Aha. No cóż, każdy patent jest dobry. Ty ka- what?
No widać, nie widać, tak?
Ja cały czas się widzę, więc...
No teraz tak.
Czy ty przypadkiem stosujesz jakieś e, różne techniki, żeby mnie rozproszyć i żebyś wygrał?
Nie. A po co?
Ja techniki różne znam i do tego wygrywam. Weź to zaplecza.
Zginiecie w tym grobowcu.
Nie, ty...
Czekaj, ten grobowiec będzie waszym grobowcem. <laughs> Ale im powiedziałem, ten grobowiec będzie waszym grobowcem. <laughs> No chciałem powiedzieć, będą szakali, zginiecie to jak szakale, ale będzie, by, miał, by, byłoby dwa razy szakale, więc no, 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 no wiesz. No.
Jak wyjdą z tego grobowca, przestaję golić czachę. Koniec z goleniem czachy. E. Ile to ma procent?
Panowie nowi? Tak, a co?
Dopiero co, dopiero co nas przenieśli.
E, e, tak, a co? No bo wiecie, to jest ta, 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 taki e, napój magiczny, który przygotowuje nas, na, nasz druid i który znacznie zwiększa tężyznę. Może ja zaprezentuję.
To ja mu... Jup. Ja tego to nie muszę...
Pa, pa, pa.
Ja tego to nie muszę pić, bo wpadłem do kotła dzieckiem będąc.
Ja, ja to... I teraz jestem bardziej silny niż słaby.
Ja może pokażę.
Panie Remiksie! Przepraszam, którędy do wioski Galów?
Prosto, jak w mordę strzelił. Ale ja z panem nie pójdę. Wartę mam. Poleżę, popatrzę. Poleżę i odpocznę.
Ale tu zimno. Co najmniej minus siedemset. Panie Remiksie?
Nie widzieliście pana Remiksa? To taki droid.
To taki droid. Eee, już mamy tytuł odcinka. Misja Kleopatra dała nam na łeb.
Aż se muszę to obejrzeć.
To wiem. Zrobimy dzisiaj wieczorem streama. Obejrzymy sobie misję Kleopatra.
Watch together? Nie, bez przesady.
Zobaczymy. No wiesz, mogę, jeśli dobrze, jeśli kojarzę, to ja mam ją nawet na kompie, więc mogę po, mogę po prostu udostępnić swój ekran.
A, zobaczymy jeszcze.
<laughs> Co ty na to?
Ech, biorąc pod uwagę, że mamy jeszcze w ciulu roboty i że idę na drugą do pracy, to nie wiem.
A chciałeś streama robić po, po, po nagrywkach.
To był twój pomysł.
Ale się zgodziłeś. Ja tylko poddałem pomysł.
Cicho! Cicho być, kurde.
<laughs>
A, nie popra-
Może zaprzestajmy tej bez, bezsensownej walki i dokończmy pa- budowę pałacu razem.
Lew nie sprzymierza...
Lew.
Nie sprzymierza się z kojotem.
Co, co, co? Jeszcze raz, bo nie dosłyszałem.
No, lew! Nie sprzymierza się z kojotem.
A? Bo ja usłyszałem letnie kołnierze z polotem, ale nie leżało mi w kontekście.
To jasne. Jak jesteś taki cwany, to powiedz mi to prosto w profil.
Transformation!
O, to... E, porąbany odcinek.
No mówię, misja Kleopatra dała nam na łeb.
A to nie jest dwudziestego czwartego lutego.
No dlaczego dwudziestego czwartego lutego?
A, nie, dwudziestego czwartego lutego.
Mam się bać tej daty?
Szanta! To dwudziestego czwartego lutego poranna zrzedła mgła.
Aha.
Jakiego ja czasa wykręciłem? osiemnaście sekund.
No, dwadzieścia trzy sekundy. Jak na mnie i tak dobrze.
Wow. A gorzej. Myślałem, że się siądzie lepiej. No to jest full speed, ale to... Aj, klupłem. O, klupło mi się.
Mam takie wrażenie, że ten odcinek jest strasznie spokojny.
A co? Ma nie być? Możemy zaprosić resztę.
Nie, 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 nie. Dobrze, Biedra jest w robocie. <laughs>
Ale parę innych osób nie jest.
Eee, Stalwar, Pokrak, Fajgres i tak dalej.
Ja. Fenris. Hakuku.
Eee, tam. Może lepiej, nie?
Wystarczająco nam odbija z Kleopatrą.
Poprawiłem P B jeszcze.
A ja nie. Jak ty to robisz, że ty przejeżdżasz tak szybko?
No, zasadniczo to trzymam cały czas strzałkę do przodu
No właśnie ja też jakoś...
i staram się nigdzie nie przyrympampolić w bandę. No, nie mam pomysłu na tego plansza już, jak to bardziej... Ten pierwszy zakręt ostro w prawo musisz wziąć yy, tak, żeby ci koła nie podskoczyły. Znaczy, nie podskoczyły. Żeby cię nie wyrzucił, nie wyrzuciło ten, nie?
No to, to
Wiesz co chodzi? Żeby cię nie zdriftowało, o. A potem już, no... Prosto, jak w mordę strzelił.
nie poleżę trochę, wartę mam.
Dziwni ci Egipcjanie. Mówisz takiemu, żeby się odsunął, a on nie.
A on dalej stoi. Odsunąć się, wychodzimy. A jasne, a wracając przynieście mi kremówkę. Quick, quick. <laughs> Dziwni cię Egipcjanie. Prosisz takiego, żebyś odsunął, a ten stoi.
Obeliksie? Przynieś nam po trzy kawałki.
I raz.
Dwa.
Dwa.
Miały być trzy.
Miały być trzy.
I podaję.
No raz.
Raz. Dwa.
Dwa. I trzy.
I trzy. Łakomczu.
O, ostatnia plansza.
Ten film jest cudowny.
Tak. Fakt. Uff. Jest cudowny. Wyglądam, choćby mnie dwieście trzydzieści jebło.
Co?
Mówię, wyglądam, choćby mnie, mnie dwieście trzydzieści jebło.
Umieram, trafili mnie, umieram. A nie, to nie ja.
Chyba oberwałem. A nie, to nie ja.
A nie, to nie ja.
Eee, what the fucking going on, jak to mówią Rosjanie. Dobra, jeden checkpoint. Okej, drugi checkpoint. Aha. Eee, trzeci checkpoint. Okej, dobra. Jakoś to dojechałem, ale czas... Uhu. Czas kijowy jak nieszczęście.
Kurde, przeleciałem wszystko ładnie, pięknie i przy, przy trzecim checkpoincie się wyfastrygowałem.
Powiem ci lepszy numer. I don't know, jak tam tego grass slide'a zrobić.
Jakiego gross slide'a?
Normalnie, na końcu musisz zrobić grass slide'a. Jakiegoś takiego...
Super! Fajnie wiedzieć.
Takiego... Takiego y, super dzikiego, wiesz?
Ale jak widać, to nie, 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 nie masz najgorszego czasu nawet, wiesz? Są gorsi.
Ta. No nie, ja wychodzę z założenia, że jak nie mamy w pięćset, to jest ciulowy czas, wiesz?
Ważne, że przejechałem.
I o też dojechałem, ale nie mam pomysłu, jak tu zejść poniżej dwudziestu pięciu sekund. Hmm.
I się cieszę, że tu mam dwadzieścia pięć sekund, ja mam trzydzieści jeden.
No cudowny czas! Żaden extend. Ale tak i tak ostatnia plansza to. W sumie można by.
Tak, ostatnia mapa.
W sumie można by było. No dobra. No nic. Yy, yy, tu, oni chcą, żeby tu jechać? Was pogięło? To było tak zrobić. No nic, ja wam dziękuję za uwagę. Pamiętajcie o zostawieniu subika, z dzwoneczkiem, komentarza i łapeczki. Jeśli się oczywiście spodobał materiał, także nic. Do usłyszenia w następnych materiałach, a ze mną standardowo był Simba. Trzymajcie się, bajo, cześć!
Nara!